O, niebiańska skarbnico wszelkich łask, Matko Boga i moja, Ty jesteś pierworodną córką wiecznego Ojca i dzierżysz w swoich rękach Jego wszechmoc. Dlatego zlituj się nad moją duszą i obdarz mnie łaską, o którą Cię żarliwie błagam. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O miłosierna szafarko Bożych łask, Najświętsza Maryjo Dziewico, Ty jesteś Matką wiecznego Słowa wcielonego, które Cię obdarzyło swoją bezmierną mądrością. Wejrzyj na wielkość mojego bólu i udziel mi łaski, której tak bardzo potrzebuję. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O, najukochańsza szafarko Bożych łask, niepokalana oblubienico wiecznego Ducha Świętego, Najświętsza Maryjo, Ty otrzymałaś od Niego serce, które jest zdolne litować się nad ludzkimi nieszczęściami i które nie może powstrzymać się od przyjścia z pociechą cierpiącemu człowiekowi. Ulituj się nad moją duszą i udziel mi łaski, której się spodziewam, ufając całkowicie Twojej macierzyńskiej dobroci. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. O, Matko moja skarbnico wszelkich łask, ucieczko biednych grzeszników, pocieszycielko strapionych, nadziejo tych, którzy rozpaczają i najmożniejsza wspomożycielko chrześcijan. W Tobie pokładam całą moją nadzieję i jestem pewny, pewna, że otrzymasz dla mnie od Jezusa łaskę, której tak bardzo pragnę. Jeśli tylko będzie ona pożyteczna dla mojej duszy. Witaj, Królowo, Matko Miłosierdzia. Życie słodyczy nasza i nadziejo nasza, witaj. Do Ciebie wołamy wygnańcy, synowie Ewy. Do Ciebie wzdychamy jęcząc i płacząc na tym łez padole. Przeto, orędowniczko nasza, one miłosierne oczy Twoje na nas zwróć. A Jezusa, błogosławiony owoc żywota Twojego, po tym wygnaniu nam okaż. O łaskawa, o litościwa, o słodka Panno Maryjo, Matko Boża Pośredniczko łask, módl się za nami.